Dzień dobry. Ja nazywam się Karolina Sokołowska, jestem seksedukatorką w Erotic Med i dzisiaj porozmawiamy na temat, który może nie bezpośrednio wiąże się z tą właśnie dziedziną życia, ale pośrednio również jej dotyczy. Chodzi o nasze zdrowie, chodzi o temat higieny, kultury snu. Sen jest dla nas bardzo istotnym procesem. Po całym ciężkim dniu, kiedy jesteśmy przebodźcowani ilością informacji, które do nas docierają i są przetwarzane przez nasz mózg, potrzebujemy chwili, aby właśnie zregenerować baterię, aby poukładać te informacje i przygotować się na następne, które następnego dnia będą do nas w podobnej ilości napływać. W związku z czym pomaga nam w tym właśnie sen. Dlatego właśnie powinniśmy zadbać o dobrą jakość tego snu, która pozwoli nam zachować dobrostan i po prostu cieszyć się zdrowiem. Jakość snu zależy od bardzo wielu czynników. Przede wszystkim od otoczenia, w którym zasypiamy, warunków, w których zasypiamy, od tego, w czym zasypiamy, od tego, czym ten sen jest poprzedzony. Także tutaj jest wiele takich czynników, które możemy poprawić, aby ten sen był dla nas lepszy i bardziej nas regenerował. Natomiast my w Erotic Med zadbaliśmy o ten aspekt, w czym będziecie spać i wprowadziliśmy do oferty jedwabną bieliznę nocną. Dlaczego zdecydowaliśmy się na jedwab? Dlatego, że jest to tkanina naturalna, która ma szereg wspaniałych właściwości. Jedną z tych właściwości jest termoregulacja. Termoregulacja pozwala nam zachować odpowiednią, optymalną temperaturę organizmu. To ułatwia nam właśnie dobrej jakości sen. Kolejną taką właściwością jest higroskopijność. Jedwab wchłania wilgoć, w związku z czym zasypiamy i cały czas czujemy się sucho i świeżo. Inną cechą, dla której warto zwrócić uwagę właśnie na jedwab, jest jego hipoalergiczność. Nie mnożą się w nim żadne drobnoustroje, nie mają w nim miejsca siedliska roztoczy, także jest to tkanina, która pozwala nam spać w higienicznym środowisku. Jedwab jest tkaniną, która jednocześnie jest delikatna, przyjemna w dotyku, ale również jest bardzo trwała i mocna. Dlatego taka bielizna będzie Wam służyć przez lata, oczywiście pod warunkiem właściwej pielęgnacji. A ja, nie przedłużając i przechodząc do sedna sprawy, pokażę Wam, co możemy Wam zaoferować właśnie z tej wspaniałej tkaniny. Bielizna, którą chcę Wam zaproponować, jest podzielona na trzy serie, podobnie jak perfumy, które już znacie i kochacie, z zawartością feromonów. Więc mamy tutaj bieliznę dla uwodzicielki w pięknym czerwonym kolorze, mamy bieliznę dla bohaterki w kolorze ponadczasowej, uniwersalnej czerni oraz dla kobiety sukcesu w kolorze szampana. W każdej z tych kolekcji znajdziecie długi i krótki szlafrok oraz krótką koszulkę nocną, a także piżamę. Szlafroki wyglądają w ten sposób.
Są zwiewne i eleganckie, miękkie i przyjemne w dotyku, gładkie i błyszczące. Każde z nich mają paseczki, które są przymocowane, więc nie grozi Wam ich zgubienie. Są tutaj po prostu przytwierdzone na stałe. Można je sobie tutaj przewiązać w pasie i wyglądać przyzwoicie w trakcie dnia. Krótka koszulka ma klasyczny krój. Jest to koszulka ze zwężeniem w talii, na ramionczkach. Jest wygodna do spania, nie ogranicza ruchów. To również jest istotne dla jakości snu. Miękki materiał oczywiście ułatwia nam zaśnięcie i czucie się jak na chmurce. Natomiast jeżeli chodzi o sam krój, to jest to właśnie elegancja, ponadczasowość, ale również seksowność, a na tym pewnie wielu kobietom zależy. Śpiąc w takiej koszulce będziemy się czuć atrakcyjnie, ale też będzie nam wygodnie i to jest świetne połączenie dwóch bardzo ważnych cech. W kolekcji mamy również piżamki dla osób, które jednak lepiej czują się w dwuczęściowych kompletach. Składają się one właśnie z takich prostych topów oraz spodenek na gumce, które są naprawdę wygodne i także nie ograniczają ruchów. Jedwab jest nie tylko rewelacyjny, jeżeli chodzi o cechy użytkowe, ale również jeżeli chodzi o estetykę. Jest on naprawdę gładki, połyskujący, więc naprawdę dodaje blasku sylwetce. Nie trzeba do niego żadnych ozdób, nie trzeba żadnych koronek, żadnych wstawek, żeby wyglądać i czuć się po prostu bardzo atrakcyjnie. Myślę, że ta bielizna nocna jest elegancka i seksowna, jest bardzo wyszukana, ma klasę i na pewno nie jest wulgarna, więc jeśli na tym Wam właśnie zależy, jest to doskonały wybór nie tylko dla świetnego samopoczucia, ale również dla zdrowia. Mam nadzieję, że udało mi się zainteresować Was tym materiałem oraz produktami marki Just You. Marka Just You jest znana ze swojej bezkompromisowości, także tutaj nie było na nie miejsca. Jedwab jest najwyższej jakości, jest produkowany w Polsce, jak również cała ta bielizna. Także od przędzy po samą postać końcową produkty te tworzone są właśnie w naszym kraju z uwzględnieniem jak najwyższej jakości i każdego szczegółu. Nie ma tutaj miejsca na niedoróbki, wystające nitki czy jakieś niedoszycia. Każdy z tych produktów został stworzony z sercem i z myślą właśnie o komforcie użytkownika. Jeśli szukacie takich luksusowych produktów, wiecie już, gdzie się zwrócić. Zapraszamy Was serdecznie do kontaktu. Mam nadzieję, że ten temat wyda Wam się interesujący i posypią się pytania odnośnie zarówno higieny i jakości snu, jak i również właśnie tych produktów, które Wam przed chwilą przedstawiłam. Zapraszam Was serdecznie, a dzisiaj życzę Wam miłego dnia. Pozdrawiam.